A więc tak, dzisiaj omówię dwie serie wkurzonego Mixela, czy tam on ma nick OceanBrickk, więc tak lub tak można go nazywać, ale nieważne, bo chcę omówić jego dwie serie, bo była sugestia, żeby omówić Bustomanię o dychę, ale wolę jak już to mówić to też z turniejem spod Bibźanki, bo to jest pierwsza seria, więc skoro mówić o tej, to czemu też nie o tej, a poza tym przejdę do tej serii po prostu, więc tak, idąc od początku bym zaczął właśnie od Bibźanki, bo to jest dziwna nazwa turnieju, dosłownie jest po prostu znikąd, źle to ująłem, ale nieważne. Bibźanka to pierwsza turniejowa produkcja właśnie tego wkurzonego Mixela i to jest tak, to jest sequel do serii chyba Mixele w poszukiwaniu, jeżeli tak się nazywała. Ta seria miała mało odcinków i wprowadziła nam trzech złoczyńców, tak naprawdę nie trzech, bo ich nie do końca poznajemy, ale ich wprowadziła. I nie zdążymy ich zbytnio poznać, za to jeden z nich ucieka i od tego się zaczyna cała Bibźanka, że on chce rozpocząć sobie turniej, co jest naprawdę oryginalnym pomysłem. Jego motyw to tam, że on będzie hostem, ale też będzie mordował uczestników, żeby potem jak odpadną, żeby ich zamienić z duszami w pucharze. Brzmi to dziwnie, ale to naprawdę wchodzi ciekawie, bo mamy krótszą serię, mamy 5 odcinków i to co też jest fajne, to pierwsza produkcja i on w zasadzie wtedy nie miał żadnych takich widzów, którzy by się znali chyba na Mixelach, więc on wprowadził właśnie sposób eliminacyjny taki, że widzowie nie decydują, tylko uczestnicy sobie muszą radzić najlepiej i ten, który sobie poradzi najgorzej, odpada. Ogólnie seria jest dosyć ciekawa, bo gdy wiesz, że uczestnicy będą ginąć i że host jest tym złym od razu, tak kompletnie złym, to jest ciekawa atmosfera. Poza tym ten turniej jest naprawdę wyjątkowy, bo jak na pierwszą produkcję to jest naprawdę świetne. Mamy głupi humor i zarazem nie nazwałbym tego jakimś za bardzo posmakiem grozy, ale czymś w tym stylu, bo wiemy, że oni umierają i tak trochę co się stanie dalej, jakby nie wiemy, że jest trochę tragizmu, ale jest sporo komedii. To, co też mogę powiedzieć, to też, że ta seria to zdecydowanie turniej z największą ilością przekleństw, ale część z nich jest niepotrzebna, ale nie przeszkadzają one jakoś najbardziej na świecie. Więc tak, nie wiem, czy muszę omawiać odcinki całkowicie, bo to są krótkie odcinki. Mamy 5 uczestników. Jest tak Nurpnat, Waka Waka, Busto, Losowy Mixel i dwa Mixele jakieś customowe. No to chyba się pomyliłem w liczeniu, bo wyszło mi 6. No dobra. Także tak, oni odpadają po kolei. Właśnie mamy dwa customowe Mixele, które są czymś w stylu Infernitów. To są Cilawal i Vulcanus, z czego oni wylatują od razu. Co jest spoko zrobione i z uczestników jest jeden, który się po prostu wyróżnia, czyli ten Busto. Jest on najbardziej wyjątkową postacią. Jest głupi, jest po prostu źródłem humoru i duszą tej serii.
Ma on niektóre dziwne teksty, ale jest po prostu świetny, idealny. Jest chyba najmniej lubianą postacią przez innych uczestników, ale chyba najbardziej lubianą przez widzów, bo reszta jest jakaś niezbyt ciekawa. Chodzi mi o to, że Wulkanusa nie poznajemy, potem Lawal odpada i co on miał? Mały sojusz z Łaką Łaką, coś takiego, ale odpadł, nieważne. Potem Waka Waka odpadł, Nurpnaut jest Nurpnautem, jedyne co tutaj mogę dopowiedzieć to to, że tutaj jest poprawnie zrobiony Nurpnaut, że Nurp to jest to dziecko, a Naut to jest ten stary, ale to się wzięło. Ja, Mixel by to wytłumaczył, nie chcę mi się teraz tego tłumaczyć. Mówi, że kiedyś to wytłumaczy. Więc tak, mamy tych uczestników i oni odpadają po kolei i giną i właśnie co chwilę przychodzi eliminacja, w sensie umiera i wychodzą z pucharu ci dwaj. Bo był jeden, wyszli tamci dwaj, reszta dusz sobie po prostu siedzi w pucharze. I tak, jest trzech złych. To są nowe miksele customowe. To są ci killpersi, z czego wyglądają oni naprawdę fajnie i udanie, jakbym powiedział. Bo ten detal takiego czerwonego oka z białym naprawdę działa. Jest Peinus, Brutalus... Dobra, nie pamiętam tego trzeciego, twój Starus, naprawdę. Musiałem sobie sprawdzić, chyba też jest jakiś us. Oni są złymi, chyba, nie wiem, Peinus był chyba tym szefem taki gruby, jest jeszcze ten, którego cały czas nazywał on wkurzoną lodówką. Nie, nie wkurzoną lodówką, po prostu lodówką na kołach i jest ten pies. Z czego tego psa poznajemy najbardziej i też jest nawet, jak na turniej z hostami się dzieje dużo, bo oni tak oglądają, na początku mówi, że kibicuje temu, a potem, że się go boi. To jest fajnie, fajnie zrobiona ta narracja. Jest też coś z czapką, nie rozumiem trochę tych pomysłów z czapką, ale one są i nie mam tutaj zbytnio do opisywania, ale jak na pierwszą serię, gdzie to był kot w worku, ja tą serię chyba zacząłem oglądać czwartego odcinka, ona mi się naprawdę spodobała, bo to pierwsza kreacja i taka udana, jakby patrząc na tę kreację, to co? KBM1 to jest coś, na co nie chcę patrzeć, a Gryzak zrobił Fortress City 1, które jest trochę zapomniane, więc to jest naprawdę udana pierwsza seria. Właśnie wyróżnia się tym, że nie ma głosowania uczestników, jest udana. Wszystkie odcinki są świetne, oprócz finału, przejdę do tego. Powiem tak, ta seria jest wyjątkowa i te odcinki nawet miały jakiś hype, nawet Busto był takim moim oczywistym faworytem, ale zastanawiałem się, czy on odpadnie. Oczywiście w finale, jak doszedł do finału, to wiadomo było, że wygra, ale tak to było takie małe zawahanie, to też było naprawdę świetne, że to się dało odczuć, szczególnie w pierwszych odcinkach, że czy mu się to uda i mu się to udawało i nie, mega fajnie to po prostu wyszło. Nie mam co się tutaj rozgadywać, po prostu powtarzam, ale przejdę do tego finału, bo finał to najważniejszy odcinek serii. Tam Doszło do pojedynków Busto i Nurpnauta, ale to nie jest ważne, chodziło mi o to, jak czekałem na ten finał, bo te odcinki wychodziły mniej więcej daily. I się zastanawiałem tak, kurde, ciekawe co on zrobi, bo jakoś przecież to się może tak skończyć, że oni zniszczą ten świat. Muszą coś zrobić. I czekałem, no bo co, Busto by uratował świat? I dochodzi do finału, Nurpnaut przegrywa dosyć szybko, nie była to jakaś za ciekawa walka. I potem Busto się dowiaduje, że tamci byli naprawdę źli i chcą zniszczyć świat. I on ich pokonuje, wypuszcza z pucharu, niszcząc go duszę innych, pokonuje za pomocą mocy przyjaźni wszystkich i tak. Streściłem to bardzo szybko i nieprzyjemnie, ale ten finał jest po prostu bez sensu. Całą serię mamy głupi humor, bluzgi, taki element no grozy, no przesadzam z tą grozą, ale to jest taki fajny wątek z hostami, że nie wiesz, co się dzieje, że nie jest jakoś najsympatyczniej, naprawdę fajne. A tutaj wyskakujemy z mocą przyjaźni, co to jest? W ogóle Busto, który jak usłyszał w drugim odcinku, czy tam, chyba to był drugi odcinek lub trzeci, że oni naprawdę zabijają, to tak to olał. Ja rozumiem, że on wtedy może nie brał tego na poważnie, ale tutaj on dosłownie z dupy nagle, co, wziął, stał się poważny i nie wiem, jakoś, ponoć to były jakieś trzy niebezpieczne miksery, które ktoś uwięził w pucharze i co, i policjant ich pokonuje tako? Ten finał jest naprawdę bezsensowny i nie podoba mi się zbytnio, jak nawet ten Wulkanus pokonał jednego z nich jakby. Czy oni są naprawdę tacy potężni? I poza tym na końcu wszyscy są przyjaciółmi, co też jest bez sensu, oni naprawdę nie robili tego Busto, jakby były jakieś słowa między nimi, a chyba nie było żadnych większych słów. Jeszcze w tej serii debiutuje Jester, który porywa Wake Wake, który jest trupem. Czyli on porwał trupa, z którym się zaprzyjaźnił. Potem stajemy to La Grande Finale i tam są oni właśnie i bo Waka Waka przywraca te dusze, przywracając ich do życia i w zasadzie nie wiem, co się dzieje, bo te ciała były chowane niby, ale Waka Waka jest u Jestera i oni się zaprzyjaźnili chyba w 5 minut. Nie wiem, Waka Waka był martwy i co? Wtedy oni się zaprzyjaźnili, gdy on był martwy? Czemu gość porwał martwe ciało w ogóle, żeby się z nim zaprzyjaźnić? Poza tym, czy to przypadek, że porywaczem jest ten, który ma cupcake'a na głowie? Chyba nie, ale dziwne to. I ogólnie przyznam, że finał jest najgorszym odcinkiem serii. Niszczy cały ton tej serii i to w zasadzie tyle, co mam do powiedzenia o tej serii. Ale jak na pierwszą produkcję, ja zazwyczaj traktowałem lightowo pierwsze produkcje, w sumie wszystko traktowałem lightowo, tylko ten finał był naprawdę niezbyt dobry i mnie tak zawiódł bardzo. Nie wiem, Nie wiem, co w takiej sytuacji by zrobić, ale wyskoczenie z mocą przyjaźni to było coś, czego się nie spodziewałem po serii, która się bawi bluzgami. Więc według mnie zdecydowanie seria na tier A, bo te odcinki były naprawdę dobre, pełne humoru i to, o czym nie wspomniałem, bo on ma taki fajny styl nagrywania. Teraz już może mniej, ale wtedy on nie przesuwał kamery z Mixela na Mixela, tylko robił klipy, że nagrywał, jak jeden mówi, potem od razu inny klip, jak inny mówi. Ciekawy styl nagrywania w ogóle, o tym nie wspomniałem. A więc tak, to tyle z tej serii, więc przejdę do następnej. Następną serią jest Bustomania o dychę, czyli pierwszy sezon tej serii, teraz jest drugi. I tak, Busto jest hostem teraz, bo tak, nagrodą jest dycha, dostajemy kilku nowych uczestników. Dostajemy Magnifo, który chyba został dopiero skupiony, nie, nie wiem, ale on się pojawił w tym La Grande Finale jeszcze w jednym z shortów. I Magnifo miał głupią historię z ojcem, teraz nie mam czasu na to, ale jest po prostu nowym uczestnikiem. Dostajemy jeszcze drugiego Nixela, który nic nie zmienia kompletnie, i Jestera, który jest dziwną postacią. No i tak, mamy na początku dobranie się w pary, dobieramy się w pary. Celem tej serii jest zebranie najwięcej punktów i na końcu ten, kto zbierze najwięcej, wygrywa. Powiem tak, brak eliminacji w turnieju jest naprawdę złym pomysłem. Nie żeby coś, kiedyś myślałem o robieniu czegoś takiego, ale to trochę odbiera sensu turniejowi, bo wtedy nie masz w ogóle myśli, kto odpadnie, czy tam kto zasługuje najbardziej na finał. To się może stać monotonne ogólnie. Mogą nawet ludzie przestać oglądać w najgorszym przypadku, ale wydaje mi się, że te trzy osoby, które oglądają te miksele w naszym community, są dosyć wierne, ale to nie brzmi na najlepszy pomysł. Poza tym pary są, jakie są, już nie pamiętam ich kompletnych nazw, był Waka Waka i Magnifo. Mechanika między nimi była w kółko taka sama, że obrażali się na siebie, a tak naprawdę to bardziej chyba Magnifo się obrażał, ale przepraszał. Bo tamten nic nie robił i ten ich spór się kontynuował i do niczego nie prowadził, znaczy prowadził do tego, że Waka Waka stał się zły. I z tego nic dobrego nie wyszło, bo nie chcę od razu do tego przychodzić. Mamy Lawala i Nurpnauta. Oni po prostu sobie byli. Nurpnaut nie był jakiś za ciekawy w tym sezonie, w Bibziance był chyba lepszy. <clears throat> Jeszcze kto tam był? Vulcanus z Jesterem byli chyba jedną z ciekawszych par. Chodzi o to, że Vulcanus był taką najbardziej agresywniejszą postacią i on trochę nie, darł ryja tego Jestera, był agresywny w stosunku do niego. I to było nawet ciekawe, tylko że Jester okazał się, że ma drugą twarz i myślałem, że coś z tego będzie, że Jester się odegra, tym Vulcanusie za to nie. On mu wyjawił swój sekret, co tego się nie spodziewałem, ale to backstory. Okazuje się, że Jester ma w sobie drugą osobowość, bo gdy był dzieckiem, został wepchnięty do kałuży, więc teraz chce każdego zabić.
Tak, to jest świetne. Lepsze backstory miał chyba tylko ten Dundersztyc z drugiego wymiaru, który zgubił ciuchcie, więc podbił cały świat. Tylko że tamtemu się chociaż udało. Nie, nie, chyba wiecie, jaki mam stosunek do tego backstory, jakby ja rozumiem, ale bez sensu jest po prostu, jakby staram się zrozumieć, ale chyba nie idzie. Przynajmniej Vulcanus o tym wie i stara się teraz nad tym kontrolować, ale to nie ewoluuje chyba w ogóle, aż do finału. Są jeszcze dwa Nixele, które one nic do tej serii nie wnoszą, one po prostu są, nawet nie są śmiesznym żartem, bo idą sobie na kebaba i ten żart mnie nigdy nie śmieszył, a się chyba pojawił dwa razy. W pierwszym odcinku jeszcze coś próbowali, a potem w ogóle nic, bezużyteczne postacie. I tak, seria, co się działo w pierwszych odcinkach? Nie pamiętam. Dosłownie, mogę zrobić rewatch, ale to, do czego po prostu chcę przejść, to jest jedna z najnudniejszych serii, jakie były. <clears throat> Jakby nic z niej nie pamiętam, uczestnicy są niejacy, Busto jako host jest po prostu hostem, nie jest naprawdę jakąś ciekawą postacią. Uczestnicy też nie są ciekawi. Konkurencję pamiętam, że było kupić coś za 10 zł? Bo chyba otworzyć safe, z czego ten safe był bez sensu, bo każdy sobie zbierał coś, przynosił. Pamiętam, że drużyna fioletowych zdobyła 2 punkty i nie rozumiem trochę tego, jakby ta seria jest dosyć nudna, naprawdę. W tej serii się praktycznie nic nie dzieje między uczestnikami, po prostu to trwa aż do momentu, gdy jest ta historia z monetą, że Nurpnaut kradnie monetę, po czym ten Vulcanus odbiera ją mu i oddaje piratom, co mi się naprawdę spodobało. To był chyba odcinek 5, coś takiego. I to była ścieżka pierwsza do jakiegoś pierwszego może arku w tej historii w końcu, że Nurpnaut by miał spór z Vulcanusem i z Jesterem, bo tam ci ich okradli, jeszcze Lawal w tym był. To miał naprawdę potencjał na spór i coś by z tego było, więc nawet ten odcinek właśnie z Waderbotem, gdzie on zadebiutował, był pierwszym odcinkiem, który mi się spodobał, bo się coś w końcu wydarzyło w tej serii. Tak to ona była po prostu zapominalna i nie była ciekawa. No i co się dzieje, gdy jest potencjał na ark? Z arku nic nie wchodzi. W następnym odcinku dostajemy za to morderstwo, narkotyki, krew. Tak, to jakby nie rozumiem kompletnie tego, co się stało. Był potencjał na spór i co się dzieje? Nagle Waderbot, czyli postać, która się pojawiła w odcinku i nic nie zrobiła, bo była częścią wyzwania, to wyzwanie było dosłownie trzecioplanową częścią tego odcinka. Tutaj się staje zły, współpracuje z Łaką Łaką, który został zastąpiony przez służącego. O służącym nie wspominałem tutaj, bo służący Nie jest jakąś najważniejszą postacią. Nie to, że go nie lubię, bo miał ciekawe jęki, ale tak, on po prostu sobie był. Współpracuje z Waką Waką i strzela narkotykami w Lawala, po czym on jest na narkotykach i chce się bić, i się bije z Wulkanusem. Wulkanus zostaje ugryziony w łeb i to przeżywa, ale Lawal dostaje ogonem w twarz, wali o ścianę i umiera oczywiście. I oczywiście mamy krew jakby. O co tu chodzi? W ogóle ta seria przestaje być turniejem, idzie w fabułę. Robimy fabułę z postaci epizodycznej, która nikogo nie obchodzi i jest zła z dupy. Kogo obchodzi Waderbot? Szczerze. Jest to naprawdę okropnym antagonistą. Jego celem jest zdobycie jajek. Bo to jest uzasadnione w Bustomanii drugiej, ale cel Waderbota to jest. Nie wiem, czemu on chce w ogóle coś robić mikserem, jakby jego celem było zdobycie jajek, Busto go zdobywa, używa go do wezwania, po czym on chce zabić ich z jakiegoś powodu. Dochodzą do tego te Angry Birdsy. I nie rozumiem tego w ogóle, skąd się wzięli Obi-Wan i Szturmowiec, bo oni też tam byli cały czas, a z jakiegoś powodu nie są źli. Czy oni też zostali stworzeni przez te Super Zinksy, Twinksy z drugiego sezonu, czy coś? Bo nie wiem, co się tutaj dzieje. Waderbot się bierze z dupy, dokonuje morderstwa, tak naprawdę to nawet nie jest jego morderstwo, tylko asysta, bo to Vulcanus dokonał tego morderstwa. Po prostu Waderbot, powiem o nim tak. Motyw brak, jest robotem zaprojektowanym. Po drugie, wygląd, to jest po prostu świnia z Angry Birdsów. Znaczy, no nie po prostu świnia, bo Vader, tak, ale nie ma nic w nim ciekawego. Nie dostaje żadnych punktów za styl ani nic. Kompletnie nie ma backstory, jego motyw też jest cienki, jak kartka papieru. Jest personalnie, Waderbot to jest jeden z najgorszych antagonistów z turnieju. Waha się pomiędzy drugim a trzecim miejscem najgorsze, bo pierwsze jest zarezerwowane. Po prostu w ogóle go nie lubię. Finał teoretycznie pomaga Waderbotowi, bo dostaje broń, która zmienia innych w świnie, ale oczywiście plan mu się udaje, sam zostanie zmieniony w świnie. Po prostu nie ma co lubić w Waderbocie. Miał Waka Wakę po swojej stronie, Waka Wakę i nic z tego nie wyszło. Kompletnie nie mam nic do powiedzenia o tej postaci. Ogólnie ta seria jest taka nudnawa i nijaka. Potem się zmienia fabularkę. Mamy zebranie randomów, jakiś Zinx, który się pojawił w odcinku na chwilę. Zapominalne postacie i wszyscy się jednoczą, żeby pokonać Waderbota. O, wow. Kompletnie tego nie rozumiem. Potem dostajemy, nie wiem, czy był jeszcze jakiś odcinek, chyba była mniejsza walka, on uciekł. Już nawet nie pamiętam, co się było w tej serii. Ta seria jest taka nudna. I mamy potem film 400-minutowy, w którym Jester się zmienia skrzynię, bo ma złą osobowość, ale traci złą osobowość. Busto w ogóle nic nie zrobił ciekawego przez tą serię, nawet w finale chyba. No też dosłownie nic nie zrobił.
Ale ja obchodzę cały czas naokoło, ale szczerze, spróbujcie wymienić postać z Bustomanii, która ma osobowość uczestników. No, ich nie ma, właśnie. Mamy Wulkanusa, który jest nerwowy czasami, się drze na tego Jestera, ale on to przestaje robić po śmierci Lawala. Mamy Waka Waka, który jest leniwy i on umiera, ale potem zmartwychwstaje, bo do 3 razy sztuka. W Bibziance niby umarł, ale zaprzyjaźnił się z Jesterem, gdy był martwy, no chyba że się zdążyli zaprzyjaźnić podczas 5 minut poszukiwań. Więc tak, on jest Jezusem chyba. I to tyle postaci z osobowościami tak naprawdę. Mamy dosłownie 2 filery w postaci Nixeli. Mamy Nurpnauta, który się niczym nie wyróżnia, jest po prostu, to jest typowa kreskówkowa postać skopiowana z kreskówki, co sprawia, że postać jest nudna i nieoryginalna. Ja wiem, że to się naprawdę przyjęło i to jest najłatwiejszy sposób na postać, ale jest po prostu nudne. I to tyle z ciekawszych uczestników. Lawal nic nie robi, jest taki trochę milszy, ale nie umiem go nawet opisać. Uczestnicy z klapa i postaci są nudne, nawet host w postaci Busto mało robi. I nie widzę sensu w tym jakby. Jakby ktoś to powiedział, już nie pamiętam kto, ale gdy nie obchodzą cię uczestnicy w twoim turnieju, to znaczy, że cię nie obchodzi twój turniej i taka jest prawda. I chodzi mi o to, że wkurzonego Mixela nie obchodzą jego uczestnicy, ale byli nudni, a są najważniejszą częścią. My ich oglądamy, jak oni coś robią, a wyzwanie im nie pomagało się rozwijać. Pierwsza prawdziwa interakcja to był spór o monetę, z którego nikt nie wyszł, bo seria stała się fabularna. I jakby to powiedzieć, to jest jedna z gorszych serii z Mixeli według mnie. Jak Bibzianka jest czymś niesamowitym, to to po prostu istnieje, jest nudne. Ta seria wyszła miesiąc temu, ja już jej nie pamiętam. Jakby ta seria jest dziwna, bo jest bezcelowa. W piątym odcinku dostajemy wątek fabularny znikąd i on się staje najważniejszą rzeczą w tej serii. Nie wiem po co, jakby przykładem jest turniej XD, który potrafi pokazać, że wątki fabularne nie są potrzebne. Co prawda on daje parę rozszerzeń do Fortress City, ale to nie jest nic za dużego. Mixer też w swoich produkcjach nie robił jakiejś za dużej fabuły po Fort Boyardzie, więc to nie jest obowiązkowe. Ja rozumiem, że to poprawia, ale ta seria jest bezcelowa, więc może dać do niej więcej humoru, choć z tym humorem jakoś nie kojarzę nic zbytnio. Pamiętam tylko, że Nixele sobie był na kebabie i ta małpa, która w sumie nie była najgorszym żartem, jak teraz myślę, naprawdę była spoko ta małpa. I to jest problem tej serii, że ona jest nudna i dużo rzeczy się bierze znikąd, też znowu mówię o tym fabularnym i że ten złoczyńca nie jest dobry. Za to jeszcze jeden większy problem to jest nuda, a tak naprawdę przesyt, bo minęły 2 miesiące od wyjścia Mixele w poszukiwaniu i my już mamy trzeci turniej Bustomanie 2. Jakby to jest monotoniczne, mamy cały czas tych samych uczestników przez 3 turnieje Bo w ogóle te odcinki wchodzą często, minimum 3 razy na tydzień albo 2. Więc to jest naprawdę przesyt, a cały czas mamy te same postacie, nie odpoczywamy od nich. Ja wiem, że KBM 3 to jest dosłownie większość postaci z drugiego sezonu albo z innych serii, ale wydaje mi się, że był chociaż odpoczynek ten roczny od niektórych z nich, a tutaj mamy ich cały czas na, no nie na co dzień, ale w kółko, bo Lawala już nie ma. I to tak jest, nawet Mixelon zrobił Fort Boyard, potem był spacer i w spacerze już byli głównie inni uczestnicy, więc to się tak nie przenudziło. A tutaj no... Po prostu już to powiedziałem. A więc dlaczego dla mnie Bustomania jest jednym z najgorszych turniejów? Tak naprawdę chyba drugim najgorszym lub trzecim. Ja wiem, że to są mocne słowa, ale ta seria jest zapominalna, nudna, ma słabego antagonistę. W zasadzie ona nic nie wprowadza takiego ważnego, czegoś charakterystycznego. Jedyne co mogę wyróżnić to scena stop motion, ale tą scenę pamiętam tylko dlatego, bo w niej była krew, morderstwo i narkotyki. Dlatego ją pamiętam niestety, więc nie mogę tej serii powiedzieć nic ciekawego, nawet nie mam eliminacji, które by mogły coś poprawić, nie mamy żadnego arku, a poza tym seria się nagle staje fabularna. Nie widzę naprawdę nic dobrego w tej serii. Szczerze, tą serię umieszczam już nawet pod Spacerem dwójką, bo Spacer dwójka miał nawet dobre odcinki, a tutaj był jeden, który mi się spodobał, po czym po tym odcinku mamy całkowity shift, bo nagle idzie w fabułę. Spacer miał fajnych uczestników, miał potencjał, ale ten potencjał poszedł w nikąd. I Spacer to jest taka produkcja, której dałoby się zrobić nawet remake, że można byłoby to odnowić i naprawić i wyciąć te żałosne elementy, te głupie dogrywki bazowane na Brawl Stars, takie rzeczy można byłoby wyciąć. Tu nie ma co poprawić, bo jest według mnie zbyt nudno i zmiany są za duże, no mamy morderstwo. A więc Bustomania w porównaniu do Bibźanki to inne serie. Bibźanka to pierwsza produkcja, która jest bardziej humorystyczna. Po pierwsze mamy w niej eliminację, mamy fabułę dosyć mocną, mi się wydaje, no może nie mocną, ale to jest trochę ważne, że są trzej źli, którzy chcą zniszczyć świat. Poza tym to pierwsza produkcja, poznajemy dopiero uczestników, którzy się zapowiadają na nie najgorszych i mamy Busto. W drugim sezonie już nie ma żadnego takiego ciekawego tła. Mamy uczestników, którzy są nudni. Host jako Busto też nie jest w ogóle ciekawy. Jako host on stracił wszystko, dopiero w drugim sezonie się staje starym sobą. I to jest po prostu nudne, ja się w tym filmie powtarzam tylko. To widać po Bustomanii 2, gdzie pierwszy odcinek już mi się naprawdę spodobał, bo było tyle nudy, a w końcu dostałem coś humorystyczne. Wiadomo, że żart ze strzelby staje się nudny po jakimś czasie, ale nie był najgorszy. Poza tym Ogólnie jest po prostu humor, Busto jest starym sobą. Był pokazany jakiś ark, to co mi się w pierwszym odcinku podobało, to Nurp chce sabotować innych, co chyba nie pójdzie w żadną dobrą stronę, jak teraz myślę. Pewnie zamorduje kogoś, ale to prowadzi do czegoś. Mamy też historię Jestera z Magnifem, która zapowiada się ciekawie, jak kończy się bez sensu, bo wychodzi, że się kocha w nim. A nie wiem, skąd się wzięła ta miłość, jak oni mieli mieć sojusz po prostu. Ale coś się dzieje. Pierwszy odcinek już mamy arki. Mamy nowe postacie, które... Dobra, ten turniej to jest jakieś 30% mikseli, ale okej. Jedyne co, to mamy już kolejny wątek fabularny. Myślałem, że sobie odpoczniemy w tej serii. Będzie jakaś głupsza atmosfera. Nie, kolejna zła osoba chce pomścić kogoś. A, czemu? I to kolejny jeszcze wyszedł ten Kid Fury, który chce pozabijać wszystkich. Tak, bez powodu, oczywiście oryginalniejsza postać. Mamy Kilpersów, chcą zniszczyć świat. Dlaczego z dupy? Mamy Waderbota, chce zabić wszystkich. Dlaczego z dupy? Mamy Kida Fury, chce wszystkich pozabijać. Dlaczego z dupy? Ile można? Kto następny? Mamy fioletowego nosorożca. Dlaczego chce wszystkich zabić? Bo chce odzyskać siostrę. No świetnie. Nie ma żadnego tła ciekawego. Już nawet ten Tentro z KBM2 był też bezcelowy, ale chociaż wydawał się jakiś, nie imponujący, ale dominujący jakiś taki. Mi się nawet przynajmniej podobał z wyglądu, choć jest takim tier B złoczyńcą. A ci tutaj są tak repetytywni. Jeszcze jak była ta scena po napisach z filmu o Bustomanii, jak zobaczyłem, że tamci powrócili, to już miałem ochotę, nie, nie wracajcie, odławcie się tam. Ja mam ich tak dość, jak oni są najbardziej jednowymiarowymi postaciami na świecie. Nie wiem, jakby... Złoczyńcy z turnieju to jest temat na inny odcinek, ale nie wiem, no na przykład wróćmy do Fort Boyardu dwójki, gdzie zadebiutował ojciec Flexersów. To dosłownie najlepszy złoczyńca ever, no. Teraz mamy, wiadomo, wiele nowych, ale on dał duszę tej serii, może nie swoimi czynami, ale jego tajemniczość i potęga coś wprowadziły. Co prawda jego walka nie była jakaś najlepsza, ale było coś. A teraz dostajemy chcę wszystkich pozabijać, chcę wszystkich pozabijać, chcę wszystkich pozabijać, chcę wszystkich pozabijać, ale mam motyw. Wiadomo, że tutaj też narzekam trochę przedwcześnie, bo nie można za wcześnie się czepiać od razu. Chodzi o to, że lepiej poczekać, co twórca zrobi, ale wolę to po prostu wykrztusić z siebie już teraz, nie chcę mi się z tym czekać. Szkoda mi trochę nerwów na to. Tak ogólnie podsumowując, więc tak, Bibźanka to jest cudna seria, dałbym jej tier A, bo jest niesamowita z wyjątkiem finału, który w ogóle nie ma sensu, ładu i składu, niczego. Za to Bustomania to jedna z gorszych serii. To jest taka seria do top 3 najsłabszych. To jest pomiędzy, ta seria się waha między tierem C a D.
Bo zwróciłem, w ogóle zapomniałem o KBM1, więc może nie jest drugą najgorszą, bo KBM1 istnieje, to może trzecią najgorszą. Ale nie ma w tej serii nic dobrego, idzie na spód. Już nawet jest kilka serii, których nie lubię, na przykład Gra o coś 2, nie przypadam za nią, ale ta seria ma coś bardziej, co czuję, niż to. Więc tak, to było na tyle. Dzięki za słuchanie, do następnego, no i nara.